Gina operator gotowy możemy jechać. Siedź sobie spokojnie. Troszeczkę za wolno. Mocniej, mocniej, mocniej. Wio, wio. Wio. Jedź tam galopem, już nic nie zmienia, nic nie zmienia. Spokojnie, ostatnia pula za krótka, sieć, niech się boi nas. I teraz trzymaj mocno do kontakt, rączki wyżej przed wodą. I wielkie brawa, kolejne zerowe.